Siema, tu Master Chozio, witam was w 40. misji GTA Vice City i w pierwszej misji w klubie Malibu, tylko najpierw musimy kupić klub Malibu za 120 tysięcy dolarów i no kupione. Malibu kupione za 120 tysięcy dolarów. No i tak, wchodzimy i witam w 40. misji w GTA Vice City i w pierwszej misji w klubie Malibu, która nazywa się Bez wyjścia.
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, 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 safe. I got it. This guy will blow you away. Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
Dobra, wyciągnij Kama Jonesa z aresztu. Dobra, muzyki nie włączam, bo nie chcę, żeby mi YouTube zawracało dupę tym, że mam jakieś powiadomienia o tym, że łamię prawa autorskie. Dobra, w pokoju z szafkami znajdziesz przydatne rzeczy. Lecimy szybko, raz, dwa. Kartę wyjściową znajdziesz na górze w komisariacie. Tu jest też ukryta paczka, ale to no weźmiemy na końcu gry. <laughs> Dobra, teraz zajmujemy się misją.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Give me
Lose the heat and get me back to my place.
O kurwa.
Respond to a 10-21 in Central Washington Beach. There is a 10-19 in Central Washington Beach. There is a 10-19 in North Washington Beach. This was a 10-21 in North Washington Beach. Respond to a 10-21 in North Washington Beach.
Dobra, Kam, chodź.
There is a 1021 North Washington Beach.
<laughs> Dobra. Dobra, przystanek, garaż.
Suspect in a white sport car.
Tak zwany cel docelowy. Bo nie wiadomo, czy dojdziemy cali w kawałku. W jednym kawałku. Czy też nie będziemy poćwiartowani
Respond to a 1021 West Ocean Beach.
przez szwendające się wozy dookoła.
This was a 1028 West Ocean Beach.
No. A ja chyba nie muszę mówić, jaką ja mam opinię na temat tego. Czy to kurwa nie jebnie zaraz? Bo ja mam złe przeczucia. Że to zaraz jebnie w każdym momencie. Będzie niespodziewane I w pizdu wszystko poszło się jebać. Ale dobra, jak na razie nie ma. Jak na razie nie ma, to jedziemy tam w miejsce docelowe. I kończymy.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
No, i dostajemy 1000 dolarów za tą misję. Oraz, no, sorry za to, że jest ikonka misji od Avarego Carringtona, bo tak jak mówiłem, właściwie nie mówiłem tego, ale ta misja, jak i misja gliniarnia są dwoma misjami, przez które no strój latynoski staje się niedostępny do zdobycia. Także no, dlatego najlepiej jest wykonać misję pogrzeb zaraz po misji bez wyjścia i gliniarnia. Tak więc no to wszystko. Więc to było tyle, no to nara.